Cześć, ja jestem Natalia, witajcie na moim kanale i dzisiaj opowiem Wam o składzie kosmetyków, czyli na co zwracać uwagę przy ich doborze. Na wielu opakowaniach producenci chwalą się swoim składem, zaś osoby, które nie są odpowiednio zaznajomione z tą tematyką, nie wiedzą, że jest to błąd i powinno się pełnego składu szukać najczęściej z tyłu opakowania zapisanego małym druczkiem. Wystarczy nauczyć rozpoznawać się najważniejsze podstawowe składniki. Dzięki temu będziecie mogli ocenić, czy dany produkt jest warty swojej ceny i czy jest odpowiedni dla Waszych włosów. Jeśli chodzi o kolejność składników w składzie, nie jest ona przypadkowa. Jest ona ułożona w kolejności od tych, które są użyte w największych ilościach, do tych w najmniejszej ilości. I przechodząc do składników, to pierwszym składnikiem w składzie jest woda, zapisana najczęściej jako aqua, i ona odpowiada za płynność, za to, że konsystencja produktu jest płynna. Kolejnym składnikiem jest spieniacz, czyli substancja powierzchniowo czynna i ona odpowiada za to, że produkt się pieni i za to, że pozwala nam umyć nasze włosy. I jeśli chodzi o te składniki, które są umieszczone jako spieniacze, nazywają się one najczęściej jako coco, disodium sulfate albo betainę. I szampony, które są mocno oczyszczające, mają takie składniki jak sodium laureth sulfate, zapisane jako SLES i SCS. Jeśli chodzi o szampony z średnią siłą działania, jest to sodium myreth sulfate, czyli SMS i SPS. Za to szampony, które są delikatne, są to składniki kokoglukozide i kokomidopropyl oraz betainę. I tak, przechodząc do SLS-ów, SLS, po udowodnieniu jego szkodliwego działania został wycofany z produkcji na terenie Unii Europejskiej, więc jeśli często spotykacie się z tym hasłem na opakowaniach, że nie zawiera SLS-ów, no to jest to takie kłamstwo reklamowe, ponieważ jakby to nie jest dopuszczone na terenie Unii Europejskiej, więc nigdzie tego składnika nie znajdziecie w żadnym kosmetyku. Za to jego brat bliźniak, czyli SLES, został uznany za bezpieczny i jest stosowany właśnie w szamponach i środkach myjących.
Kolejnym składnikiem jest chlorek sodu, czyli sodium chloride, tak jest zapisany w składzie i on ma działanie zasadowe i konserwujące. Kolejnym składnikami są ekstrakty ziołowe, zapisane po prostu jako ekstrakt i one są pożądane przede wszystkim w szamponach do włosów tłustych, więc przy włosach bardzo zniszczonych niestety, ale one bardzo wysuszą, więc na to trzeba zwracać dużą uwagę przy właśnie doborze szamponów. Kolejnym składnikami są natłuszczacze, czyli emolienty i one pełnią funkcję przede wszystkim regenerującą, osłonną i zmniejszają również działanie wysuszające spieniaczy, o których mówiłam przed chwilą. I są to takie składniki jak oleje, czyli po prostu oil, alkohole tłuszczowe i one są zapisane w składzie jako cetearyl alkohol albo cetyl alkohol. Kolejnym składnikiem jest gliceryna, czyli glicerin i ona występując w składzie ma działanie zakwaszające, czyli ma niskie pH. I kolejnym składnikiem jest glikol propylenowy, czyli zapisany jako propyleglikol. Kolejnym składnikiem są humektanty i one w teorii mają działanie nawilżające, zaś w praktyce mają działanie spulchniające. Więc humektanty, bardzo ważne jest to, żeby sprawdzać, w którym miejscu w tabeli składu one się znajdują, ponieważ czym wyżej, tym tak naprawdę gorzej dla naszych włosów. Humektanty generalnie są takim składnikiem, które pobierają wilgoć z zewnątrz, wodę z zewnątrz i przez to nasz włos się puszy i nie wygląda dobrze. Zaś jeśli na przykład temperatura jest niższa, ta wilgoć jest niższa, to wtedy działa wręcz przeciwnie i wtedy mają to działanie wysuszające. I jeśli chodzi o właśnie humektanty, te nawilżacze, są to takie składniki jak aloes, algi, len czy miód. Między innymi, bo oczywiście nawilżaczy jest bardzo dużo. Kolejnym składnikiem są powlekacze i obecność powlekaczy w szamponach nie jest niezbędna i im więcej tych powlekaczy jest w składzie, tym mają działanie bardziej foliujące. Czyli włosy zniszczone na pewno się za to odwdzięczą, zaś włosy, które są delikatne, będą wydawały się, jakby były nieumyte. I jeśli chodzi o powlekacze, jak one są zapisane w składzie, to są to przede wszystkim silikony i silikony możecie znaleźć w wyrazach, które mają końcówkę metikone.
Kolejnym składnikiem są PEGI, czyli na przykład PEG 150 i im wyższy jest numer, tym działanie jest silniej powlekające. I kolejnym jest querantina, czyli na przykład querantinum 80 i parafina zapisana jako paraffinum liquidum. I jeśli chodzi o kolejny składnik, a raczej można powiedzieć, że już ostatni, jest to zapach, zapisany jako perfum. I no, on oczywiście ma za zadanie dać ładny zapach kosmetykowi. I jeśli chodzi o ten składnik, no o nim nie ma się co rozgadywać, bo wszyscy wiedzą, po co właśnie on jest. Za to wszystko to, co znajduje się po słowie parfum, jest użyte w śladowych ilościach, więc tak naprawdę po tym słowie można już przestać czytać skład, bo to, co się za tym słowem znajduje, już tak naprawdę nie ma żadnego działania i znaczenia. Jeśli chodzi o składniki, ważnym również składnikiem są proteiny w takich produktach do włosów, ponieważ keratyna to jest składnik, który jest podstawowym budulcem włosa, więc proteiny są również bardzo ważne i o tym można byłoby dużo mówić, ale jakby powiem najważniejszą rzecz, czyli jakie możemy znaleźć proteiny w składzie kosmetyków, to jest na pewno są to proteiny mleczne, czyli milk protein, są to również proteiny serwatkowe, czyli whey protein, proteiny jedwabiu, to jest silk protein, proteiny pszeniczne i proteiny owsiane również. I możecie również znaleźć proteiny pod słowem kazein, elastin i kolagen. To również są proteiny. W składach kosmetyków możecie również znaleźć takie słowa jak argininę, L-cysteinę, amino acids, silk amino acids, keratin amino acids i to są składniki, które są aminokwasami i aminokwasy są to związki chemiczne, które budują białka. Dzięki, że obejrzeliście film do końca. Jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście zachęcam do komentowania i zachęcam również do subskrypcji kanału. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!